No trochę się zdyszałem, chociaż ta kulminacja nie jest aż tak wielka. Jestem na Kopcu Tatarskim w Przemyślu. Tam gdzieś, gdzie teraz patrzymy, to jest płaskowyż Tarnogrodzki, gdzie znajduje się Cieszanów w powiecie, no proszę, eee, oj, zapomniałem. Eee, no i panorama tutaj lubaczowskim, tak, w powiecie lubaczowskim, czyli płasko. Natomiast wystarczy się spojrzeć tutaj. Zaczyna się, nie wiem, czy to jest krawędź, koniec wschodniej części Roztocza już po stronie ukraińskiej. O, i tam dalej, nie wiem, gdzieś pewnie Pogórze Przemyskie, dalsze pasma, a za nimi już Bieszczady. Ale nie wiem, czy ja dobrze to mówię. Nie jestem specjalistą, jestem tutaj pierwszy raz. Wygląda na to, że poprzednim razem przewodnik kilka lat temu tu byliśmy. Przewodnik nas po prostu na to wzgórze nie zaprowadził. I tylko spojrzeliśmy sobie z innej perspektywy, czyli z fortu, który leży poniżej Kopca Tatarskiego, na panoramę, panoramę Przemyśla, a sprzedane było to no, jako Kopiec Tatarski. Mam przynajmniej takie wrażenie, że to jest zupełnie, zupełnie inne miejsce niż to, które wtedy oglądałem. No i tyle.